Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w moim kursie Odżywianie jesienno-zimowe z medycyną chińską i metodą E F T. Ja nazywam się Marta Kiwacka-Gąsior, jestem terapeutą medycyny chińskiej, trenerem metody E F T, psychodietetykiem, naturoterapeutą, a także nauczycielką jogi i mindfulness. I łączę wszystkie te elementy, żeby wspierać moich podopiecznych, głównie są to kobiety, w odzyskiwaniu równowagi, powrotu do zdrowia, dobrego samopoczucia i szeroko pojętego dobrostanu. W swojej praktyce widzę, jak ogromną różnicę robi powrót do prostych, naturalnych zasad, które od wieków wspierały naszą odporność i harmonijny rytm życia. I tego właśnie chcę Cię nauczyć w tym kursie. Kurs jest takim zebraniem mojej wieloletniej wiedzy i doświadczeń gabinetowych. Zawiera przede wszystkim bardzo rozbudowany workbook, czyli taką książką kurs, który składa się z trzech części, o czym zaraz powiem. Zawiera kurs, całościowy kurs online, również nagrania audio czternastu rundek E F T podzielonych na czas jesienny, czas zimowy. Zawiera również medytację w formie audio. Zawiera czterdzieści osiem przepisów, a właściwie więcej, chociaż te czterdzieści osiem jest ładnie rozpisanych. Również lekcje wideo, a także bonusy. No i oczywiście wszystko jest w pięknej oprawie graficznej, bo dla mnie to jest ważne, więc chciałam, żeby ten kurs był taki, jak ja bym go chciała otrzymać, gdybym zdecydowała się na skorzystanie z takiej wiedzy. I dlaczego w ogóle ten kurs powstał? Jest to przede wszystkim odpowiedź na potrzeby moich podopiecznych, ponieważ w gabinecie ja w dużej mierze edukuję, czyli uczę osoby, które przychodzą do mnie po wsparcie, jak działać na rzecz naszego zdrowia, dobrostanu, samopoczucia emocjonalnego również dobrego na co dzień, na co dzień, te, te codzienne nasze wybory. I nasze rozmowy zawsze są <laughs> dosyć długie i słyszę często takie podsumowanie, że to wszystko brzmi pięknie, ale szkoda, że nie ma takiego miejsca, gdzie mogłabym skorzystać z tego tak krok po kroku, mieć to wszystko w jednej takiej formie przygotowane. Dlatego moją intencją było stworzyć taki przewodnik, przewodnik, który prowadzi Cię krok po kroku, jak wdrażać te wszystkie zalecenia i że to, to podejście w duchu medycyny chińskiej dla współczesnej kobiety może być proste, praktyczne, możliwe do wdrożenia od razu, nawet jeżeli jesteś zapracowana, zmęczona, rozproszona albo od dawna odkładałaś siebie na później. Jest to też odpowiedź na pewną taką sugestię, którą usłyszałam jakiś czas temu od osoby, którą cenię, szanuję, że medycyna chińska jest ogólnie bardzo ciekawa, ale tak naprawdę niepraktyczna i za bardzo nie zadziała, ponieważ to wszystko jest takie skomplikowane.
Więc chciałam pokazać, że to nie musi być skomplikowane, że można to stosować na co dzień i właściwie staje się to takim naszym przyjemnym nawykiem, bo ten kurs ma Cię wesprzeć tu i teraz, z tym, czym jesteś tu i teraz, bez jakiejś presji, ale z czułością z mojej strony i z tą mądrością wiedzy, która naprawdę działa. Ja sama to stosuję i mogę potwierdzić, że działa. Jak pracować z tym kursem? Przede wszystkim masz piękne narzędzie w postaci pliku tekstowego z piękną grafiką, w pięknej oprawie graficznej. Ten workbook jest podzielony na trzy części i z każdą z tych części możesz sobie pracować indywidualnie w swoim tempie, tak jak Ci pasuje. W pierwszej części mamy wiedzę, która przynosi zrozumienie, dlatego że ta wiedza, którą posiądziemy, daje nam podstawy, żeby działać dalej i przede wszystkim takie poczucie sensu. Znajdziesz tutaj te informacje, które dla mnie są takie podstawowe, żeby ktoś ruszył w ogóle do przodu z tą wiedzą w praktyce. Zrozumiesz, dlaczego pewne produkty i sposoby gotowania wspierają odporność i energię, a inne osłabiają organizm. No i przede wszystkim bez presji. Masz działać w swoim tempie, kiedy masz, będziesz miała na to ochotę i, i czas, i, i chęć, żeby się zaangażować. Ta pierwsza część składa się z dziesięciu rozdziałów. Ogólne podejście do żywienia w medycynie chińskiej, jesień w medycynie chińskiej, zima, żywienie jesienią i, i zimą, podsumowanie, rola nawodnienia, co też jest bardzo istotne, emocjonalny aspekt jedzenia i praktyka E F T. O olejkach eterycznych zawarłam również rozdział o zielonej żywności funkcjonalnej, którą bardzo cenię i stosuję i polecam. W rozdziale dziewiątym znajdziesz codzienną rutynę ciepła i spokoju, żeby <laughs> zatroszczyć się o siebie. A ostatni rozdział to takie podsumowanie, zakończenie, inspiracja do codziennej praktyki, a przede wszystkim jest to wiedza praktyczna do wdrożenia od razu. W drugiej części znajdziesz przepisy, które dają moc oraz jadłospis na siedem dni, gotowy plan posiłków, codzienne dania, które możesz szybko przygotować, ale z ogromnym efektem dla Twojego zdrowia i samopoczucia. No i to jest właśnie ta konkretna odpowiedź na pytanie moich klientek. No dobrze, wszystko brzmi pięknie, ale tak naprawdę co ja mam jeść? Jak mam to przygotować? No i tutaj masz właśnie taki komplet konkretów podzielonych na osiem rozdziałów, gdzie pogrupowałam konkretne przepisy, żeby Ci było wygodniej do nich sięgać i z nich korzystać. Mamy śniadania jako rozgrzewający początek dnia, obiady białkowe, ciepło, kolor, sytość, czyli taka odżywczość dla Twojego ciała i ducha, kolację, lekkość i spokój dla układu trawiennego, kiedy już wyciszamy się przed snem i nie obciążamy układu pokarmowego, dodatki na ciepło, które sprawdzają się w przypadku zestawiania bowli, posypki, które dodają zarówno substancji odżywczych, jak i smaku naszym potrawom, desery i słodkości, czyli coś dla ducha, dla przyjemności, takiego ukojenia się, kompoty, napary, herbatki i eliksiry mocy. Wspaniałe przepisy zaczerpnięte również z tradycji medycyny chińskiej i gotowy jadłospis w postaci propozycji energetycznej na siedem dni, który będziesz mogła zastosować elastycznie, tak jak Ci wygodniej. No i wszystko jest sprawdzone przeze mnie oczywiście. Część trzecia workbooka to jesień i zima z E F T, czyli emocjonalne wsparcie dla zdrowia i odporności. Ta część pomaga zbalansować emocje, obniżyć poziom stresu, wesprzeć Twój układ nerwowy, poprawić nastrój i sen, który jest bardzo ważny, oraz utrzymać regularność w dbaniu o siebie. Ta część podzielona jest na trzy rozdziały. Masz tutaj instrukcję stosowania E F T krok po kroku, wytłumaczenie, dlaczego warto, czternaście rundek podzielonych właśnie na sezon jesieni i zimy, po siedem na każdy sezon, medytację wdzięczności, piękne podsumowanie naszego całego procesu i w sumie jest to piętnaście nagrań audio, ale do tego masz również pliki tekstowe w pięknej oprawie graficznej. Jak najlepiej korzystać z tego kursu? Przede wszystkim zacznij od pierwszej części, czyli zrozumienia. Obejrzyj najpierw moduł edukacyjny, który tutaj dla Ciebie przygotowałam też w formie wideo. W większe, więcej informacji, większe rozwinięcie masz w workbooku, więc sobie tam będziesz mogła czytać, zaglądać, delektować się tą wiedzą, która da Ci zrozumienie, spokój i poczucie sensu, że warto iść w tym kierunku. Następnie przejdź do działania, czyli zacznij wdrażać tę wiedzę, wprowadź jadłospis na siedem dni. Oczywiście nie musi to być stricte dokładnie tak, jak rozpisałam. Masz tam też wytłumaczenie o idei tego, jak zestawiać te pokarmy, te potrawy, więc będziesz mogła sobie podejść do tego według swoich potrzeb czy chęci. No i pamiętaj, że to nie musi być idealne, <laughs> ponieważ małe kroki działają najlepiej, najefektywniej. Ważne, żeby te kroki robić. A równolegle pracuj sobie z E F T, czyli trzecią częścią Twojego workbooka. Wybieraj rundki, które najbardziej z Tobą rezonują danego dnia i to będzie takie Twoje emocjonalne wsparcie, które pomoże Ci ten proces przeprowadzić. Przygotowałam też dla Ciebie bonusy.
Jest to dzienniczek żywienia, takie Twoje codzienne wsparcie i autorefleksja. Jest to takie proste narzędzie, które pomoże Ci zauważyć, co naprawdę Ci służy. Zapisujesz ważne aspekty, wszystko tam będzie pogrupowane, zajrzysz sobie. To jest jak rozmowa z własnym ciałem. Dzień po dniu coraz lepiej siebie rozumiesz, poznajesz swoje potrzeby i to jest dla Ciebie. Tam nie ma musu, nie ma presji, to jest dla Ciebie. Bonusem drugim jest checklista dbania o siebie, codzienny rytuał małych kroków, które możesz sobie odhaczać, takie jak nawadnianie, oddech, ciepłe posiłki, sen, emocje, które możesz sobie zapisywać, takie drobne rzeczy, które robią wielką różnicę. Trzeci bonus to planer, czyli takie Twoje siedem dni dobrej energii, gdzie masz, możesz sobie uporządkować swoje posiłki, rytm dnia, nawyki, samopoczucie, właśnie sobie rozpisać i, i tak, tak znowu poddać się autorefleksji. No i pomaga wprowadzić w życie to, co poznasz w tym kursie, z lekkością, bez chaosu, w taki sposób usystematyzowany, który pomoże Ci iść do przodu. I dzięki temu będziesz mogła sobie zarządzać swoim tygodniem z łagodnością, tak by wspierał Twoje zdrowie, odporność i spokój. No i oczywiście w formie graficznej bardzo przyjemnej, kobiecej podane. Mhm. Także ja bardzo Cię zapraszam do kolejnych modułów. Dziękuję, że jesteś tutaj ze mną, dziękuję za Twoją obecność, dziękuję za Twoją decyzję, że chcesz coś zrobić dla siebie, bo to ma być dla siebie. Ja jestem tutaj dla Ciebie, pomagam kobietom właśnie takim jak Ty, żebyś wkroczyła na drogę do równowagi, lekkości życia, pogody ducha i po prostu cieszenia się sobą, życiem, tym co jest. Także bardzo Ci dziękuję, chcę Ci pokazać, że biohacking, czyli optymalizacja zdrowia, może być lekka i przyjemna i dostosowana do czasów współczesnych. Zapraszam Cię do kolejnych lekcji.